Nazywam się Esa i jestem uzależniona od czytania. Nie tylko książek. Uzależnienie od czytania bywa uciążliwe. Szczególnie dla osób, z którymi mieszkam. Opakowanie po płatkach śniadaniowych często jest dla mnie ważniejsze od osoby, z którą jem to śniadanie. Kiedy czytam ciekawą książkę, to nie obchodzi mnie to, co się wokół mnie dzieje. Jestem w stanie pokonać każdą przeszkodę. Uzależnienie od czytania ma swoje plusy. Opanowałam do perfekcji sztukę kąpania się z książką w ręku. Nie potrafię przejść obojętnie obok księgarni lub innego miejsca, w którym mogę kupić książki. Co z tego, że w kolejce na przeczytanie czeka ich już cała masa. Kiedy pakuję się na jakiś wyjazd, w mojej walizce nie może zabraknąć miejsca przynajmniej dla kilku książek. Właściwie każde miejsce okazuje się dobre, żeby poczytać. Nawet piwnica. Jeżeli pod ręką nie mam nic lepszego do poczytania, to nawet gazetki reklamowe ze sklepów potrafią okazać się ciekawe. Już nieraz zdarzyło mi się przypalić obiad, ponieważ czytałam. Lubię osoby, które czytają w tramwajach, bo mogę poczytać razem z nimi, zaglądając im przez ramię. Dzień bez przeczytania przynajmniej jednej strony to dzień stracony. Pewnie robię jeszcze wiele innych rzeczy, ale w tym momencie tylko te przychodzą mi do głowy. W każdym razie wracam do czytania, a Was zapraszam do oglądania moich kolejnych wideorecenzji.